Pokażę Państwu, jak w domowych warunkach z tego, co znajdziemy w ogrodzie, ponieważ w związku z koronawirusem nie możemy niestety oddalać się zbyt daleko od posesji, możemy wykonać y, palmę wielkanocną. Mi udało się akurat znaleźć dziewannę w ogrodzie oraz trawki. To nam posłuży jako baza do wykonania palmy. Oprócz tego użyjemy bazi wierzbowych. Te są akurat takie jeszcze w formie nierozwiniętej oraz mamy w formie bardziej y, rozwiniętej. Wcześniej wykonane kwiatki z papieru. Tutaj możemy wykorzystać najróżniejszego rodzaju kwiaty. Jeżeli chodzi o inspirację, to można czerpać je z internetu. Wyobraźnia nasza podpowiada nam setki różnych wzorów. Wszystko zależy od naszej inwencji. Zielona bibułka pocięta na kształt trawki oraz bukszpan, który jest niezbędny w tradycyjnej palmie. Jak już wcześniej wspomniałam, za bazę posłuży nam dziewanna oraz trawy. Normalnie możemy trawy, jeżeli mamy czas, pomalować. Do tego celu możemy użyć barwników do jajek. No akurat ja nie mam barwników pod ręką, spróbuję zrobić palmę z tego, co mam, będzie bardziej natura- naturalna. Teraz przygotuję sobie podstawę, poukładam sobie poszczególne trawki, żeby to ładnie wyglądało wokół tej dziewanny. Teraz muszę je odpowiednio przywiązać. Użyję do tego druciku florystycznego. Jeżeli Państwo nie macie drutu, wystarczy najnormalniejsza nitka, tylko podwójnie złożona, ponieważ pojedyncza może się y, rwać. Tutaj muszę dobrze to zabezpieczyć. Chciałam Państwu pokazać, jak można zrobić najprostszego kwiatka do palmy. W tym celu wykorzystamy około dwudziestocentymetrowy kawałek krepiny. Taki też około dwudziestu centymetrów, ale dwa centymetry szerokości zwykłej czarnej bibuły oraz identyczny pasek zielonej. Najpierw zaczniemy od czarnej bibuły. Zrobimy pręcik, który będzie centralną częścią naszego kwiatka. W tym celu musimy zwinąć bibułkę Bardzo dokładnie zwijamy bibułkę. Oczywiście możemy użyć kleju. Do tego celu ja użyję polimerowego. Pięknie zakleimy końcóweczki, żeby wyglądały na prawdziwe pręciki. W związku z tym, że on będzie za długi, zrobimy z tego dwa. I proszę bardzo, mamy gotowy pręcik. Następnie weźmiemy ten czerwony materiał, ten, tą krepinę, zwiniemy na kilka równych części, tak jak się zwija wachlarzyk, i wytniemy płatki kwiatka. Tylko pamiętajmy o tym, żeby nie przeciąć do końca, ponieważ wtedy nam się rozleci. Tak przygotowaną krepinkę rozciągamy. Tutaj możemy nadciąć, ponieważ wyszło nam nierówno. I okręcamy wokół pręcika. Wszystko owijamy teraz drucikiem florystycznym. Dość mocno, żeby nam się kwiatek nie rozleciał. Oczywiście możemy dopieścić każdy płatek dokładnie. Kolejnym etapem będzie zrobienie łodyżki z zielonej bibuły. Moczymy bibułę w kleju i delikatnie owijamy wokół nasady kwiatka. Bardzo dokładnie. Pamiętajmy o tym, żeby robić to bardzo ściśle, a łodyżka posłuży nam jako uchwyt do przywiązania do palmy.
Nadmiar możemy obciąć. I tak przygotowanego kwiatka możemy przytwierdzić do palmy. Można wykonać tą samą techniką y, chabra, tudzież mniejszego kwiatuszka, który możemy wykorzystać do umieszczenia na samej górze palmy. Przystąpimy teraz do dekorowania naszej palmy wcześniej przygotowanymi kwiatkami. I teraz możemy podwinąć te kwiatki, żeby lepiej się trzymały, dla większej stabilności, zieloną bibułką. I teraz przystąpimy do umieszczania kolejnych kwiatków. Będą to takie ala chabry, nasze, nasze polskie tradycyjne, rosnące w zbożach, ponieważ tutaj chodzi przede wszystkim o tradycję, a nie o wyszukane no, złośliwość. Teraz musimy ładnie to wszystko ułożyć i przystąpimy do umieszczania do naszej palemce bukszpanu. Troszeczkę źle się robi z tym drucikiem, ponieważ jak mocniej pociągnę, to on się urywa. Ale postaramy się zrobić tak, żeby zwiniemy. Nie wyobrażam sobie palemki wielkanocnej bez bukszpanu.
I kolejne elementy dekoracyjne, czyli tym razem może, może żółte nasze żonkile. Żonkile teraz będziemy umieszczali. Niestety trzeba bardzo dokładnie wiązać. Zieloną bibułką to zabezpieczymy. Będzie bardziej stabilne. I przystąpimy do umieszczenia witek wierzby, która jest nieodzownym elementem palmy wielkanocnej. Kolejny etap to oczywiście znowu zielona bibułka, która nam tutaj wypełni ładnie tą przestrzeń między poszczególnymi elementami palmy. O, tak. I teraz przystąpimy do kolejnej, do umieszczania kolejnej warstwy kwiatków. I tradycyjnie kolejna warstwa naszej zielonej bibułki, która nam pięknie wypełni te przestrzenie i bardziej ustabilizuje naszą palmę. I ostatni element, bukszpan.
Tak wykonaną palemkę możemy teraz ozdobić. Wszystko zależy od inwencji państwa. Można do tego użyć normalnej wstążki, można użyć rafii. Ja akurat użyję takiej tasiemki. Zacznę od dołu, ponieważ chcę, aby na końcu powstała nam śliczna kokardka. Dlatego, oj, zacznę od i na przemian, tak jak się plecie warkocz, tak będziemy przekładali naszą tasiemkę. I na końcu zawiążemy sobie kokardeczkę, która zakryje nam też te elementy, których nie chcielibyśmy, aby były widoczne. I jeszcze ostatnie szlify. Na pewno przysporzy Państwu wiele radości, ponieważ została wykonana własnoręcznie. Wesołych świąt!